Z historii parafii świętego Klemensa Marii Dworzaka we Wrocławiu 1900-2016. Tutaj ludzie parafii, proboszczowie. Michał Polański SJ, proboszcz parafii 9293. Festyn z okazji 125-lecia parafii świętych Ewaldów w Dortmundzie. Apel Breków, pierwszy z prawej proboszcz parafii świętego Klemensa Dworzaka we Wrocławiu, ojcu Michał Polański SJ w środku. Z Alex Blok w 93. Krakowiak, mama Ewa i krakowiaczka ciocia Marzena. Ojciec Władysław Pietryka SJ, proboszcz parafii w latach 9398. Władysław Pietryka wśród członków duszpasterstwa ludzi. I tutaj Władysław Pietryka podczas dzielenia się jajkiem na spotkaniu parafialnej kawiarence, z lewej Mirosława Pastuszek, z prawej Alicja Sławik. Ojciec Andrzej Górski SJ, proboszcz parafii 98 2005 podczas uroczystości Wigilii Paschalnej 5 kwiecień 2005. Ojciec Andrzej Górski SJ podczas procesji Bożego Ciała 6 maj 2005. Ojciec Ziółek, proboszcz parafii w latach 2005 8 podczas zebrania Rady Parafialnej Parafialna Kawiarenka 30 marca 2008. Wojciech Żółek przed procesyjnym wejściem do kościoła w Niedzielę Palmową, z lewej ojciec Jakub Cebula SJ, z prawej Krzysztof Antosiewicz. Ojciec Wojciech Ziółek SJ z Alfonsem Ilskim, duszpasterz ludzi pracy. Msza pielgrzymska wrocławska na Jasną Górę, 2 sierpień 2007. Jacek Siepciak, proboszcz parafii 2008 13 9 listopad 2008. Jacek Siepciak wręcza dyplomy gratulacyjne małżonkom obchodzą 25-lecie sakramentu małżeństwa, Niedzielę Chrystusa Króla, 23 listopad 2008. O, to tu mamy. I ojciec Jacek Siepciak z przodu z duszpasterzem 40-latków na rekolekcjach bardziej 18 marzec 2012. Zobaczcie. Instalacja, czyli liturgiczne wprowadzenie na urząd probosza Klemensa Dworzaka, od lewej ustępujący proboszcz ojciec Jacek Siepciak, prowincjał Polski Południowej Towarzystwa Jezusowego ojciec Ziółek, nowy proboszcz ojciec Jacek Maciaszek. Jacek Maciaszek, proboszcz parafii do 2013. Jacek Maciaszek udziela błogosławieństwa Najświętszym Sakramentem podczas nabożeństwa parafialnego w Dniu Chorych 19 marzec 2016. I w gronie duszpasterstwa 40-latków podczas spotkania parafialnej kawiarence z delegacją Świętych Ewaldów z Dortmundu 6 wrzesień 2015. Uczestnicy parafialnej pielgrzymki do sanktuariów w Beskidach i na Słowacji, Jaskinia Bielańska, 1 maj 2016. Jezuici pracujący, ciąg dalszy nastąpi.